Wał Hadriana stanowi jedno z najważniejszych materialnych świadectw granicznego zarządzania Imperium Rzymskiego w późnym okresie wczesnego cesarstwa. Zlokalizowany na północnym obrzeżu rzymskiej Brytanii, pełnił funkcję twardej linii separacji pomiędzy strefą romanizowaną a terytoriami barbaricum. Rozciągał się na dystansie około 117 kilometrów. Był to masywny mur o grubości co najmniej 2,5 metra i wysokości około 6,5 metra. Od strony północnej poprzedzała go dodatkowa fosa o szerokości około 8 metrów i głębokości 4 metrów. Cały system był gęsto nasycony strażnicami i wieżami obronnymi, tworząc wielowarstwowy, zaplanowany i trwale utrzymywany mechanizm kontroli granicznej. Wał Hadriana nie był więc tylko budowlą obronną, lecz symbolem rzymskiej zdolności do organizacji przestrzeni i utrzymywania stabilności na peryferiach imperium.